Ośrodek Górski Czarna Góra to nowoczesny kompleks narciarski położony w Siennej nieopodal Stronia Śląskiego. Czarna Góra oferuje jedne z najlepszych warunków śniegowych, nowoczesne wyciągi oraz ponad 10 km doskonale utrzymanych nartostrad. Jest to idealne miejsce do nauki jazdy na nartach oraz snowboardzie. Ośrodek Czarna Góra to także doskonała sieć gastronomiczna i noclegowa. Apartamenty Czarna Góra to komfortowa baza noclegowa położona u podnóża ośrodka narciarskiego Czarna Góra w odległości zaledwie 150 metrów od kolei linowych i wyciągów narciarskich. Kompleks składa się z 6 budynków z jedno-, dwu- i trzypokojowymi apartamentami. Wszystkie budynki wyposażone są w windy, saunę, narciarnię, salę hobby i parkingi. Nowoczesny design, piękne, przeszklone wnętrza z widokiem na górski krajobraz i panoramę ośrodka narciarskiego Czarna Góra wpisują się w gusta osób ceniących estetykę i poczucie komfortu. To idealne miejsce całorocznego wypoczynku i prawdziwa gratka dla miłośników narciarstwa. Hotel Morawa to nowoczesny, rozwijający się obiekt hotelarski położony w Starej Morawie. Hotel oferuje 50 miejsc noclegowych w komfortowych, klimatyzowanych pokojach 2, 3, 4-osobowych z łazienkami, telewizją oraz łączem internetowym. Z myślą o rodzinach przygotowaliśmy apartamenty rodzinne, a dla wszystkich młodszych gości specjalny kącik zabaw oraz plac zabaw w ogrodzie. Dopełnieniem aktywnego wypoczynku są wykwintne dania i desery oferowane w naszej restauracji. Do dyspozycji gości przygotowane zostały korty tenisowe oraz boiska sportowe. Organizujemy przyjęcia weselne, szkolenia, konferencje i bankiety. Hotel Morawa to idealne miejsce do wypoczynku, spędzenia urlopu i weekendu.